Sztuka mięsa to stary przepis na pyszną, duszoną wieprzowinę. Zaczynam od obsmażenia około półtora kilogramowego kawałka karkówki wieprzowej. Można to zrobić na oleju albo na smalcu. Wcześniej mięso było tylko zamarynowane w soli. Kolejnym składnikiem będzie cebula. Ja mam tutaj aż pięć cebulek, no ale zobaczcie, takie właśnie maleństwa mi się trafiły. E, także jeśli macie większą, no to dwie w zupełności wystarczą, dwie, może trzy. No i cebulę pokroję w czwóreczki na cztery części. Ona potem i tak będzie stanowiła jakby część sosu, także to wszystko się potem w garnku połączy. To jest pieczeń wieprzowa w starym stylu, także minimum tak naprawdę składników. Liczy się tutaj smak przede wszystkim mięsa. Pieczeń, no dzisiaj jakby nasze mięso nie będzie tak stricte pieczone, no jest teraz obsmażane, potem będzie duszone, no ale zwykło się w kuchni tak przyrządzone mięso nazywać właśnie pieczenią. Wydaje mi się, że mięso powinno być już ładnie obsmażone od tamtej strony, więc odwracam je teraz na drugą. Tak jest, zobaczcie, jaki piękny rumiany kolor. No ale tym razem przesunę je jakby na jedną stronę garnka. No bo tutaj teraz dodaję już także cebulkę. Ona także musi złapać kolorek, także musi się przesmażyć. A na mojej desce pojawiły się już dwie marchewki, takie również niezbyt duże. Obieram je, a potem pokroję też w takie raczej byle jakie plastry, gdyż one podobnie jak cebula potem zostaną wkomponowane w sos. Chodzi tylko o smak. Cztery większe ząbki czosnku obieram i drobno kroję. Pora odwrócić mięso na ostatnią stronę, czwartą. No tak, no starałem się je obsmażyć ze wszystkich czterech stron. No i to chyba wyszło całkiem nieźle, no bo zobaczcie, jest bardzo ładnie e, przyrumienione. Widzę, że cebulka na dnie garnku także już e, ma odpowiedni kolor. E, no i teraz, gdy rumienimy już tę właśnie ostatnią stronę, no to tutaj może dołączyć także marchewka oraz posiekany czosnek. No i teraz dosmażam to wszystko jeszcze przez kilka minut. Tak jak widzicie, w tym pierwszym etapie mięso robimy w całości. Ono się tak będzie dusić po obsmażeniu. No chodzi mi o to, żeby ono później po pokrojeniu na kawałki było takie ładne, foremne. Wydaje mi się, że właśnie to wyróżnia sztukę mięsa od innych podobnych przepisów, że tutaj dostaniemy na talerzu właśnie taki równiutki kawał mięsa. Potem zobaczycie dokładnie, o co mi chodzi.
W moim garze wszystko jest już pięknie przyrumienione. Zobaczcie, co robię teraz. Wsypuję tutaj mniej więcej łyżeczkę papryki e, mielonej. E, W moim przypadku jest to papryka mielona wędzona, może być też e, zwykła, ale taka mielona ma dużo e, więcej aromatu. E, Chodzi mi tylko o kolor. Przede wszystkim o kolor. Ona e, potem bardzo ładnie zabarwi nasz e, sos, sprawi, że on będzie taki przyjemnie rumiany. No i co bardzo ważne, paprykę teraz trzeba wymieszać z tym gorącym tłuszczem na dnie garnka. Ona właśnie teraz uwalnia wszystkie swoje cudowne aromaty, ale właśnie również puszcza kolor. Ok, to jest gotowe, to nie powinno trwać za długo. Także teraz już układam mięso. No i co? Musi się tutaj pojawić woda, gdyż teraz naszą sztukę mięsa będziemy dusić. Także wlewam do garnka sporo wody, no bo przecież chcemy mieć tutaj dużo tego pysznego sosu. Ja myślę, że około litra. Oczywiście podczas gotowania potem część wody odparuje. Natomiast teraz litr to będzie taka optymalna ilość. Pora na dalsze doprawianie. Ziele angielskie tyle, no około dziesięciu kuleczek. Listki laurowe, oczywiście, że tak. Klasyczna przyprawa, super sprawdza się także właśnie do duszonego mięsa. Także około pięciu sześciu listków laurowych. Rzecz jasna, sól. Pamiętajcie, że mięso samo już było osolone, także sól teraz także do no, tego tworzącego się sosu. Z wyczuciem potem oczywiście zawsze można dosolić. No i świeżo mielony czarny pieprz, podstawa. Za moment nałożę tutaj pokrywę, no i słuchajcie, będziemy to gotować około czterdzieści minut w całości. W tym pierwszym etapie chodzi głównie o to, aby mięso jakby całe się ścięło, aby temperatura dotarła do środka. Gdy to się stanie, będziemy mogli je pokroić. A więc pokrywa, no i daję temu na wolnym ogniu czterdzieści minut. Jesteśmy z powrotem, słuchajcie, to gotowało się nawet troszkę dłużej niż mówiłem, około godziny. No i cóż teraz? Teraz muszę mięso wyjąć. Tak to wygląda, czyli mięso pozostało rumiane, ono było w trakcie kilkukrotnie obracane, ale nadal jest fajnie rumiane. Sięgnę sobie tylko po drugi widelec, tak żeby to dobrze złapać. I mięso teraz przekładam na deskę.
No a tak wygląda ta esencja smaku, którą mamy w garze. Zobaczcie, to będzie baza naszego sosu. Mięso pokroję teraz, zobaczcie, w takie grubsze plastry. No i będziemy mieli efekt, o którym mówiłem wcześniej. A więc no, pojawią nam się właśnie takie regularne, nieposkręcane, o, o to chodziło, plastry e, mięsa. One za chwilę ponownie wrócą do sosu, natomiast gdybyście pokroili e, mięso od razu w plastry i zaczęli je dusić w plastrach, no to nie mielibyśmy takich ładnych kawałków, one by się pokurczyły, prawda, e, powywijały, no byłyby takie e, nieregularne, a chodzi o to w sztuce mięsa, tak mi się wydaje, aby właśnie na talerzu wylądowało e, coś takiego. Także kroję karkówkę do końca, z tego wyjdą mi cztery takie grubaśne plastry. Oczywiście jeśli to dla Was za dużo na jedną porcję, no to zawsze można spróbować podzielić je jeszcze na mniejsze kawałki, natomiast jak dla mnie to będzie całkiem ok. Tu mam cztery, no ale ten jeden, on wymaga jeszcze dokrojenia. Tutaj trochę mi się nóż poślizgnął, także wyszedł z tego taki naprawdę duży grubas, a więc jeszcze spróbuję go przekroić na pół. No więc zobaczcie, aż pięć, pięć takich właśnie grubych kawałków karkówki wieprzowej. Cóż zrobię teraz? Teraz one wrócą jeszcze ponownie do gotującego się sosu na ponowną godzinę, na jeszcze jedną godzinę. Ja chcę, żeby karkówka była zupełnie mięciutka. Ona teraz jest całkowita, całkowicie ścięta, natomiast no jeszcze to mięso nie ma takiej struktury, aby rozpływało się w ustach. A na tym właśnie dzisiaj mi zależy, także wraca ona w tym momencie właśnie do gara. Oczywiście w międzyczasie ja tutaj kilka razy wrócę, poprzekładam trochę to mięso, podwracam je tak, żeby ono się równomiernie gotowało. Pojawiły się kluseczki ziemniaczane. E, takie ciasto jak na kluski śląskie, tyle że dzisiaj u mnie e, bez dziurki, one będą wspaniałym dodatkiem do sztuki mięsa. Godzina mniej więcej za nami, tutaj właśnie takiego powolnego duszenia e, tego mięsa. No i ja już czuję pod widelcem, że ono jest naprawdę bardzo miękkie. Pora je wyjąć. Karkówka jest tak miękka, że aż boję się, że ona za chwilę mi się rozpadnie, więc wyjmuję ją bardzo delikatnie. No tak to wygląda. Mięso mamy gotowe, ale jeszcze musimy się zająć sosem. Najpierw jednak trochę żmudna robota, bo muszę wyjąć stąd kulki ziela angielskiego oraz listki laurowe.
No a to dlatego, że już za moment ten sos zostanie zmiksowany. Sporo płynu odparowało podczas gotowania, także uzupełniam mniej więcej. Dolewam tutaj około szklanki wody. No więc blender w ruch i miksuję nasz sos do momentu, aż on będzie całkowicie gładki. Oczywiście razem z marchewką, która tutaj pozostała, ona nam go no, w pewnym stopniu już od razu będzie zagęszczać. No i mamy to, sos jest zupełnie gładki. Doprawię go teraz odrobiną majeranku. No wcześniej go nie dawałem, ja akurat jestem zwolennikiem doprawiania majerankiem na sam koniec, gdyż wydaje mi się, że podczas gotowania aromat tego zioła gdzieś się zawsze trochę ulatnia, a jeśli zrobicie to na sam koniec, czyli właśnie doprawicie, no to on będzie tutaj tak bardzo przyjemnie wyczuwalny. Co do tego sosu, no to zobaczcie, jak on wygląda. Wygląda tak, czyli jest gładki, jest rumiany, ma piękny kolor. Ja spróbowałem, jest też niezwykle intensywny. Nie wymaga już żadnego doprawiania. Natomiast jego konsystencja jest taka, jak widzicie, a więc jeszcze według mnie mocno lejąca, choć taki sos już też można podać do mięsa. Często sos tej konsystencji pojawia się nawet w restauracjach. Ja lubię, gdy on jest nieco bardziej zawiesisty, także jeszcze rozprowadzę tutaj łyżkę mąki pszennej. No więc odrobina wody, rozprowadziłem tutaj właśnie łyżkę mąki pszennej. No i teraz to wlewam od razu, mieszając najlepiej przy pomocy rózgi, tak żeby nie porobiły nam się żadne kluseczki. No i po zagotowaniu sos nabierze już tej właściwej konsystencji. I w tym momencie sos mamy już także gotowy, zobaczcie. To jest właśnie to wspaniały. Kawałki karkówki wracają teraz do sosu. No to jest niekonieczne, być może e, można je pozostawić na talerzu i potem e, podawać już na talerz, polewając osobno sosem. E, ja lubię, gdy e, mięso właśnie jeszcze tutaj dołącza e, do sosu, który mamy, e, gdyż ono wtedy nie wysycha. Sos powoduje, że cały czas jest soczyste, no bo przecież ja tego wszystkiego nie jestem w stanie podać naraz. To jest obiad dla kilku osób. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Sztuka mięsa w sosie jest gotowa. Za chwilkę jeszcze pokażę Wam, jak to wszystko prezentuje się już na talerzu. Wybrałem dla siebie ten najbardziej zacny kawałek. Zobaczcie, jak pięknie prezentuje się ta karkówka. Sztuka mięsa w rumianym sosie. Oczywiście sosu tutaj musi pojawić się całkiem sporo. Na, na razie polewam samo mięso, no ale już za momencik dołączą tutaj także kluseczki. No więc pora spróbować tego, co nam dzisiaj wyszło. Zobaczcie, jakie to mięso jest miękkie. Ja w ogóle nie muszę się wysilać. Zresztą kroję je teraz zwykłym widelcem, ale ja myślę, że Dobrze będzie, jeśli Wam pokażę, że ono jest możliwe do pokrojenia. O, łyżką, patrzcie. Normalnie tak mięciutkie, że można je pokroić przy pomocy łyżki. Tak ta karkóweczka wygląda po przekrojeniu, no ale najważniejszy jest przecież smak, jak to wyszło. No i jest naprawdę tak, jak chciałem, czyli to mięso się rzeczywiście wręcz rozpływa w ustach, a oprócz tego ma mnóstwo smaku. No i koniecznie chyba właśnie z tymi kluseczkami, które tutaj pasują wręcz bosko. Przepyszne. Polecam Wam ten przepis na sztukę mięsa.